Dzień dobry, TVsenior. Dzisiaj ze mną bardzo specjalny gość, Michał Piech. Opowiedz, czym się zajmujesz?
Na co dzień jestem ratownikiem, strażakiem, instruktorem pierwszej pomocy i w zasadzie głównie zajmuję się edukacją w zakresie pierwszej pomocy.
Powiedz coś więcej o tej pierwszej pomocy. Jak się zachować, jak zaobserwujemy jakieś nietypowe objawy?
Myślę, że nietypowymi objawami w czasach XXI wieku to między innymi są choroby cywilizacyjne, takie jak zawał mięśnia sercowego czy udar mózgu. I myślę, że tutaj warto byłoby się nad tym w jakiś sposób pokłonić z uwagi na to, że no niestety akurat jeżeli chodzi o zawał mięśnia sercowego, to śmiertelność jest bardzo duża. Przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyśmy potrafili odpowiednio zareagować, nie wpadali w panikę. Warto sobie przypominać zasady udzielania pierwszej pomocy z uwagi na to, że będzie nam łatwiej również potem zadziałać w jakiś sposób. Pierwsza rzecz, którą powinniśmy podjąć, to jest sprawdzenie, co temu naszemu poszkodowanemu jest. Taki zawał mięśnia sercowego to jest przede wszystkim ogromny ból w klatce piersiowej. Ból taki mniej więcej, tak sobie wyobrażamy, jakby coś ciężkiego na nas usiadło. Człowiek ma problem z oddychaniem, strasznie go boli w klatce piersiowej. W tym przypadku jest to już jeden z pierwszych, najważniejszych objawów, który mówi o tym, że prawdopodobnie doszło do zawału mięśnia sercowego. W pierwszej pomocy będziemy mówili o ataku serca, bo tak naprawdę nie wiemy, co jest przyczyną bezpośrednią. Obserwujemy takiego człowieka, rozmawiamy z nim, sprawdzamy nadal, co się dzieje. Obserwujemy, czy na przykład na czole nie pojawia się taki lepki pot, który jest kolejnym objawem zawału mięśnia sercowego. Taka osoba bardzo często w takim silnym stresie będzie mówiła o śmierci własnej, będzie prosiła o powiadomienie najbliższych, że ta osoba umiera, czyli jest taki strach przed śmiercią, ogromna panika z tym związana. Będą pojawiały się, jak już mówiłem wcześniej, duszności z uwagi na ten ucisk, tak? To jest niedokrwienie mięśnia sercowego, w związku z tym człowiek również w tym przypadku będzie miał duszności. Ten ból, który będzie promieniował od środka klatki piersiowej, on może promieniować w kierunku szczególnie lewym, najczęściej w kierunku lewym, czyli do łopatki, to może iść do podbrzusza, czyli cała lewa strona może tak naprawdę towarzyszyć jakby ten ból, czyli to będzie taki objaw, o którym nam ten poszkodowany będzie mówił. Kolejna rzecz, na którą należałoby zwrócić uwagę, to jest twarz. Twarz takiego poszkodowanego będzie miał kolor taki marmurkowaty, będzie blada, tak? Człowiek w zasadzie, który mówi o tym, że umiera, w zasadzie można powiedzieć, że w wyrazie takim wizualnym właśnie będzie w ten sposób wyglądał. Co my możemy zrobić? Możemy bardzo dużo zrobić. Przede wszystkim uspokoić się. Wiemy już, że objawy, na które wskazuje ten nasz poszkodowany, są objawami, które prawdopodobnie stanowią zagrożenie dla życia. Najprościej i w zasadzie jedną z najważniejszych takich pozycji w przypadku osoby, u której podejrzewamy ten zawał serca, to jest pozycja półsiedząca. Nie należy takiej osoby kłaść z uwagi na to, żeby nie zwiększyć ciśnienia w obrębie serca, tak? W związku z tym najlepiej dla takiej osoby w zasadzie można powiedzieć, że jeżeli osoba ma problemy z oddychaniem, a tym bardziej ma bóle w klatce piersiowej, to zawsze dla niego będzie najlepsza pozycja półsiedząca. Niech sobie usiądzie ta osoba wygodnie, uspokójmy ją, poluzujmy odzież, tak, żeby miała możliwość swobodnego oddechu. Zapytajmy się, czy taka osoba leczy się na serce, z uwagi na to, że bardzo często takie osoby mogą przy sobie mieć leki, które mogą w jakiś sposób zadziałać. Jeżeli osoba nie jest uczulona na kwas acetylosalicylowy, czyli najprościej mówiąc polopirynę S bądź aspirynę, to można zapytać, czy taka osoba nie ma, żeby taki lek zażyła, ponieważ to jest lek, który możemy jasno powiedzieć i wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji też o tym mówią, że kwas acetylosalicylowy powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych, czyli w tym momencie jest lekiem pierwszego rzutu w pierwszej pomocy, tak? Czyli możemy jak najbardziej takiej osobie pomóc. Tak jak mówię, warunkiem jest to, że osoba nie może być uczulona, musi znać ten lek, więc to jakby jest kolejna rzecz, która może tej osobie pomóc. Oczywiście wzywajmy pogotowie ratunkowe, wybierzmy 3 dziewiątki, informując dyspozytora, starajmy się Opowiedzieć, jakie objawy ma ten poszkodowany. Nie mówmy, człowiek ma prawdopodobnie zawał serca, bo to spowoduje, że ta osoba jeszcze bardziej się przestraszy i silny stres może doprowadzić nawet do utraty przytomności, a w skutkach nawet do zatrzymania krążenia. Zapewnijmy komfort termiczny, okryjmy taką osobę, uspokajajmy i oczekujmy oczywiście na to pogotowie, które do tego poszkodowanego będzie w drodze. Musimy niestety być przygotowani na to, że stan naszego poszkodowanego może w każdej chwili się pogorszyć. Zatem dobrze byłoby tutaj również znać zasady postępowania w przypadku nagłego zatrzymania krążenia, tak, żeby wdrożyć odpowiednie działania. Także myślę tutaj, że jeżeli ktoś nie ma pojęcia, jak to robić, warto głośno wołać o pomoc, wołać chociażby przechodzące osoby. Być może wśród tych osób znajdzie się ktoś, kto będzie potrafił takie działanie wykonać. Jeżeli nie, to ja zachęcam oczywiście również do tego, żeby w tym kierunku się szkolić, czyli również przejść takie podstawowe szkolenie właśnie chociażby z resuscytacji czy postępowania z osobą nieprzytomną.